Witam z Wrocławia. Jestem tutaj na urlopie z taką laleczką gałgankową, którą dostałam wczoraj w domu opieki od jednej rezydentki, od takiej pani, która codziennie robi taką jedną laleczkę. Także wczoraj sprezentowała mi tą laleczkę. Proszę bardzo. Tak. Pani ma dziewięćdziesiąt siedem lat. Bodajże. Tak? Albo dziewięćdziesiąt dwa. Już czasem nie pamiętam, bo tyle tych osób tam w domu opieki. Tak? Wczoraj jeszcze pracowałam dwanaście godzin, a dzisiaj jestem na urlopie. Wyluzowana we Wrocławiu, spaceruję. I co? <clears throat> Laleczka się nazywa Izabela, bo tak pani ją, tak pani ją nazwała. Bo mówię, proszę dać jej imię Izabela, bo ma czarne włosy. Bo ma czarne włosy. No tak się pani skojarzyło. Izabela z osobą o czarnych włosach. A ja na nią mówię Bela. Bela. Także mała Bela zwiedza ze mną Wrocław i obiecałam pani, gdyż pani podróżowała po świecie i te laleczki robiła charytatywnie, wysyłała do, do dzieci, do sierocińców na Sri Lankę. A była też w Niemczech na Zugspitze. To jest najwyższy szczyt w Niemczech, gdzie ja też byłam i tak miałyśmy taki właśnie wspólny, e, wspólny język, <laughs> bo bardzo lubię Garmisch-Partenkirchen w Niemczech. Więc powiedziałam, dobra, to ta laleczka będzie teraz ze mną podróżowała wszędzie i będzie właśnie, yy, yy, wszędzie będą takie zdjęcia, będziecie teraz ją widzieć w tych podróżach. I yy, dzisiaj Wrocław troszeczkę innym okiem.
Prawie wszystkie z powodu podejrzenia o chorobę zostały mężczyzn. Krytycy w Szpitalu Klinicznym we Wrocławiu w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące siedemnastego zamordowano w wyniku aborcji sto siedem nienarodzonych dzieci. Prawie wszystkie z powodu podejrzenia.
Ale tylko dla pracujących, dla
Tak więc Bela wędruje ze mną, a ja powiem mm, kilka słów na temat tego, jak to fajnie jest na urlopie y, przyjechać i tak spojrzeć takim turystycznym okiem na dane miejsca, jak to fajnie jest właśnie tak podróżować i być pierwszy raz gdzieś. Y, zupełnie jest to inaczej, kiedy człowiek mieszka w danym mieście y, i jest zalatany. Przecież tyle lat tutaj, <laughs> ponad dwadzieścia lat we Wrocławiu. Zawsze człowiek biegał na rynek, tu załatwić to, tamto, siamto. A teraz sobie spaceruję ym, razem z ludźmi tutaj y, i podziwiam to miasto. Po raz pierwszy do Wrocławia przyjechałam chyba w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. To była chyba wycieczka klasowa, w drugiej klasie ogólniaka do zoo przyjechaliśmy. I było szare, ponure, nieciekawe, w ogóle nie zdobyło mojego serca. Nie lubiłam nigdy Wrocławia. Natomiast przez tyle lat to miasto się zmieniło naprawdę. I dzisiaj, kiedy wysiadałam z lotniska, pierwszy <clears throat> język, który usłyszałam, to był rosyjski.
Dirty cow.
O, a tu język angielski. Także język rosyjski, chłopaki z Ukrainy ym, By, y, przyjechali w autobusie, mówili po rosyjsku, a że ja po prostu bardzo lubię po rosyjsku mówić, to tam nawijałam, rozumiałam po prostu, co mówią i śmiałam się, wybuchałam <laughs> śmiechem. No i naturalnie rozmowa się jakoś tam y, zawiązała, więc a oni na końcu mówią, no co ja mogę tutaj im polecić z Wrocławia? Ja mówię, ludzie, tutaj <laughs> dwadzieścia lat tu ponad y, z tym Wrocławiem związana, ale ja w, głównie w domu, czwórka dzieci, człowiek nigdzie nie chodził poza żadnych knajpach, bo oni, a jaka knajpa, gdzie, co? Mówię, ja nic wam nie mogę polecić, bo ja tutaj tylko tak po prostu, no, do miasta załatwić i do domu. Yy, no co, ja to, zresztą to co polecić, to każdy co innego lubi. Także yy, każdy co innego lubi, także ja to bym poleciła promenadę. Kurde, wtedy mi wyleciało to słowo, ale to chyba promenada, tak? Przy Odrze. Można spacerować sobie, jest pięknie teraz zrobione i tam stateczki, no parki, miejsca zielone tutaj cudne, piękne. Także, no ale każdy lubi co innego. Tak więc fajnie jest przyjechać do Wrocławia i spojrzeć na to miasto, na właśnie miasto, gdzie człowiek tyle lat spędził okiem y, turysty wyluzowanym i razem z tłumem sobie tutaj spacerować po rynku. Także pozdrawiam z Wrocławia. Pa, na razie.